Witam wszystkich entuzjastów ProShow Producer. Jeśli wydawało Wam się, że w poprzednim poradniku stworzyliśmy coś skomplikowanego, używając dwóch masek, to Was rozczaruję. Tym razem posłużymy się trzema maskami intensywności. Zastosowanie trzech masek w jednym slajdzie pozwoli stworzyć nam ładną ramkę. Oczywiście, że można ułatwić sobie zadanie, robiąc taką ramkę w programie graficznym. Chodzi jednak o to, by w jak najpełniejszym stopniu opanować maskowanie w ProShow. Zaczynajmy. Na początek wstawmy dowolne zdjęcie i ustawmy czas slajdu na 4 sekundy, a czas przejścia na 0. Klikamy podwójnie na slajd, otwierając okno Slide Options, czyli opcję slajdu. Do naszego celu wykorzystam jedynie środkowy fragment fotografii. Ponieważ nie chcę na stałe kadrować mojego zdjęcia, doskonałym pomysłem jest użycie wbudowanej w program funkcji crop, czyli przytnij. Przechodzimy do zakładki Layers, warstwy, a w niej do karty Editing, czyli edycja. W panelu Editing Tools, narzędzia edycyjne, klikamy przycisk Crop, czyli przytnij. W otwartym oknie Crop, przytnij, przytrzymując wciśnięty lewy przycisk myszy, zaznaczamy interesujący nas fragment fotografii. W każdej chwili możemy skorygować zaznaczenie, przeciągając odpowiedni bok w lewo lub w prawo, w górę lub w dół. Ewentualnie możemy również przemieszczać całe nasze zaznaczenie. Możemy również wpisać odpowiadające nam wartości w pola Size, rozmiar. Niech to będzie na przykład 2083 na 1745 pikseli. W ten sposób dokonaliśmy wyboru fragmentu naszej fotografii, nie zmieniając oryginału. Jeśli wszystko nam odpowiada, naciskamy przycisk OK, zatwierdzając dokonane zmiany. Przechodzimy do zakładki Effects, efekty, a w niej do karty Motion Effects, czyli efekty ruchu. W obu panelach Starting Position, pozycja startowa, i Ending Position, pozycja końcowa, ustawiamy obrót Rotate na 9 stopni. Następnym krokiem będzie dodanie koloru tła slajdu. Klikamy oznaczony plusem przycisk Add, dodaj i z menu kontekstowego wybieramy polecenie Add Solid Color, czyli dodaj pełny kolor. Okienko zatwierdzamy, klikając OK. Utworzoną warstwę przesuwamy pod zdjęcie. Stworzymy teraz zewnętrzną część ramki. Uaktywniamy warstwę zdjęcia, klikając na nie i dodajmy maskę warstwy z pełnego koloru. Czyli klikamy ponownie oznaczony plusem przycisk Add, lecz tym razem z menu kontekstowego wybieramy polecenie Add Masking Layer, czyli dodaj maskę warstwy, a z niej Add Solid Color, czyli dodaj pełny kolor.
Tym razem w panelu Color Settings, ustawienia koloru, w okienkach Resolution, rozdzielczość, wpisujemy wymiary naszej przyciętej fotografii. Przypomnijmy, 2083 na 1745. Zatwierdzamy zmiany, klikając OK. W panelu Starting Position, pozycja startowa, zmieniamy zoom na 89%, a Rotate, obrót, na 9 stopni. W panelu Ending Position zoom ustawmy na 95%, zachowując obrót Rotate 9 stopni. Chodzi o to, aby nasza ramka powiększała się wraz z interesującym nas fragmentem zdjęcia. Dalszą czynnością będzie ustawienie wypełnienia ramki białym kolorem. Wstawmy kolejną warstwę pełnego koloru. Najprościej zrobić to, klikając na naszą warstwę tła prawym przyciskiem myszy i wybrać polecenie Duplicate Layer, czyli powiel warstwę. Powielona warstwa znajdzie się na górze. Musimy uwidocznić jedynie taki fragment warstwy, który określi szerokość ramki. Dodajmy więc maskę warstwy w taki sam sposób jak poprzednio. Uaktywniamy warstwę, wybieramy Add, Add Masking Layer, Add Solid Color i wpisujemy wartości zdjęcia 2083, 1745. Zatwierdzamy, klikając OK. W panelu Starting Position, pozycja startowa, zmieniamy zoom, powiększenie na 79%, a obrót Rotate na 9 stopni. W panelu Ending Position, pozycja końcowa, ustawiamy zoom 85%, zachowując obrót Rotate 9 stopni. Spójrzmy. Mamy na razie w środku naszego zdjęcia powiększające się stopniowo podczas odtwarzania białe tło. Jeśli dodamy teraz jeszcze raz warstwę ze zdjęciem Perkoza, lecz z innymi ustawieniami, osiągniemy za jednym zamachem dwa cele. Określimy szerokość naszej ramki i jednocześnie uzyskamy efekt powiększenia wewnętrznego zdjęcia. Klikamy na tym zdjęciu prawym przyciskiem myszy i z menu kontekstowego ponownie wybieramy polecenie Duplicate Layer, czyli powiel warstwę. Dla powiększonego zdjęcia ustawiamy w panelu Ending Position zoom, powiększenie na 104%. Musimy jeszcze zamaskować niepotrzebną część zdjęcia, dodając maskę warstwy. Wstawmy więc teraz maskę pełnego koloru o rozmiarach naszej przyciętej fotografii 2083 na 1745. Zatwierdzamy, klikając przycisk OK.
W obu panelach obrót Rotate ustawiamy na 9 stopni. Natomiast zoom w panelu Starting Position, pozycja startowa, ustawiamy na 71%, a w Ending Position, pozycja końcowa, na 77%. Takie ustawienia pozwolą nam zachować od początku do końca tę samą szerokość białej ramki. Możemy już zatwierdzić wszystkie ustawienia w oknie Slide Options, klikając przycisk OK. Odtwórzmy teraz nasz slajd. Prawda, że wygląda całkiem dobrze? Brakuje mi tu jednak bardziej realistycznego wyglądu ramki. Spróbujmy. Otwórzmy ponownie okno Slide Options, opcję slajdu. Przejdźmy do zakładki Layers, warstwy, a w niej do karty Editing, czyli edycja. Kliknijmy pierwszą warstwę i w panelu Editing Tools, narzędzia edycyjne, kliknijmy przycisk Vignette, winieta. W otwartym oknie Vignette, winieta, pozostawiamy w panelu Vignette Type, typ winiety, Shape, kształt bez zmian, natomiast Type, typ, zmieniamy na Solid Color, czyli pełny kolor. W panelu Vignette Options, opcję winiety, ustawiamy Vignette Size, rozmiar winiety, Border Size, rozmiar ramki i Corner Size, rozmiar narożników na 2%. Teraz zaznaczmy pola wyborów Fill Corners, czyli wypełnienie rogów, oraz Solid Borders, czyli pełna ramka. Dopasujmy jeszcze kolor ramki, aby współgrał z naszym zdjęciem. W moim przypadku w panelu Solid Color po kliknięciu przycisku Set, Ustaw, ustawiam kolor na 101, 119 i 38. Zatwierdzamy zmianę koloru przyciskiem Set Color, Ustaw kolor, a zmiany naszej winiety klikając przycisk OK. Teraz już wszystko możemy zatwierdzić przyciskiem OK. Odtwórzmy ponownie nasz slajd. Prawda, że wygląda o wiele lepiej? No dobrze, ale co zrobić, jeśli taką ramkę będziemy chcieli wykorzystać powiedzmy za 2 miesiące? Przecież nikt z Was nie będzie ponownie sięgał do tego poradnika, by osiągnąć cel. Na szczęście ProShow Producer oferuje nam możliwość tworzenia własnych stylów slajdów. Podobnie zresztą możemy tworzyć własne przejścia, co pokażę w jednym z najbliższych poradników. Zapiszmy więc nasz slajd jako nowy styl. Kliknijmy prawym przyciskiem myszy na slajd i z menu kontekstowego wybieramy po kolei polecenia. Customize Slide, dostosuj slajd, Slide i w końcu Slide Styles, czyli style slajdu. Klikamy przycisk Create, utwórz i w otwartym oknie Create a Slide Style, czyli utwórz styl slajdu, wypełniamy po kolei wszystkie pola. I tak w polu Name, nazwa, wpisujemy nazwę naszego stylu. Niech to będzie na przykład White Frame.
Oczywiście można byłoby tu wpisać polską nazwę, na przykład biała ramka. Spróbujmy. Lecz cóż się stanie, gdy będziemy chcieli zapisać teraz taki styl slajdu? Kliknijmy przycisk OK. Wyświetli nam się natychmiast komunikat, który mówi nam, że niestety polskie litery nie mogą być akceptowane przez program. Dlatego zamykamy okienko i powracamy do naszej wcześniejszej nazwy. W kolejnym kroku klikamy przycisk Select, aby wybrać odpowiednią kategorię, w której będziemy przechowywać nasz styl. W otwartym oknie Categorize Slide Styles, czyli kategorię stylów slajdu, pozostawiamy zaznaczenie przy kategorii My Own Slide Styles, czyli moje style slajdów. Oczywiście możemy zaznaczyć więcej niż jedną kategorię dostępnych na liście, zaznaczając je w ten sposób, lecz my jednak pozostańmy przy tej kategorii Moje style slajdów. Wybór zatwierdzamy, klikając przycisk Apply, zastosuj. W panelu Publisher Information, czyli informacje o wydawcy, w polu Publisher Name, nazwa wydawcy, wpisujemy nazwisko twórcy stylu. Ja sobie wpiszę tutaj ProShowFan. W polu Publisher Website, czyli strona internetowa wydawcy, możemy podać adres strony internetowej, jeżeli taką posiadamy. W moim przypadku będzie to adres kanału na YouTube. Bardzo ważnym jest tutaj panel Style Settings, czyli ustawienia stylów. Zwróćmy tutaj uwagę, że mamy możliwość zaznaczenia dwóch pól wyboru. Aspect Ratio, czyli proporcje, a także Compatibility, czyli zgodność. Zapoznajmy się z zamieszczoną obok informacją. Ten styl może być używany we wszystkich proporcjach. Sprawdź, czy styl działa poprawnie we wszystkich proporcjach 16:9, 4:3 i własnych. Jeśli jesteśmy przekonani, że tak właśnie jest, możemy zaznaczyć to pole. Ja wiem, że mój styl działa poprawnie jedynie w proporcji 16:9 i nie będę go zaznaczał. Kolejne pole mówi nam, że nasz styl będzie poprawnie działał również w ProShow Gold. Jeśli nie posiadamy tego programu i nie mamy możliwości sprawdzenia, lepiej nie zaznaczać tego pola. Wreszcie pole Description, czyli opis. Tu możemy krótko opisać działanie naszego stylu, wpisując na przykład biała ramka z powiększonym wewnętrznym zdjęciem na tle tej samej fotografii naturalnej wielkości. Kiedy wszystkie pola zostaną prawidłowo wypełnione, możemy zatwierdzić, klikając przyciskiem OK, dodając w ten sposób nowy styl slajdu.
Zapisanie spowodowało, że automatycznie znaleźliśmy się w kategorii My Own Slide Styles, gdzie został zapisany nasz nowy styl. Możemy już teraz zamknąć okno Slide Options, opcję slajdu, klikając przycisk OK. Należałoby sprawdzić, czy naprawdę ten styl działa jak powinien. Przeciągnijmy więc inne zdjęcie na listę slajdów. Kliknijmy na nie dwukrotnie, aby otworzyć okno Slide Options. Jak widać, jesteśmy właśnie w naszej kategorii. Zaznaczmy nowo utworzony styl. Dodajmy, klikając przycisk Apply, zastosuj. Potwierdźmy okienko, które mówi nam, czy naprawdę chcemy zastosować taki właśnie styl slajdu. I wszystko zatwierdźmy, klikając OK. Odtwórzmy teraz nasz slajd. Wszystkie ustawienia z poprzedniego slajdu są zachowane, a nasza fotografia zachowuje się identycznie jak ta z perkozem. Możemy to prześledzić od samego początku. Najpierw obejrzymy zdjęcie z perkozem, a później zdjęcie kwiata z muchą. To już wszystko. W następnym poradniku zajmiemy się maskami alfa. Zachęcam wszystkich do eksperymentowania z maskami. Pozwalają one na osiągnięcie naprawdę wspaniałych efektów. Teraz już dziękuję za uwagę i do usłyszenia.